Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy produkować nasz własny alkohol. Powtórzę jeszcze raz, bo tak fajnie brzmi. Własny alkohol. Alkohol domowej roboty. Zrobimy wino, które jest naprawdę bardzo tanie w wykonaniu. Wino z ryżu. I niezależnie od pory roku możemy sobie takie wino przygotować. To jest najlepsze. I co ja tutaj mam? Popatrzcie, mam cały asortyment. Proszę bardzo, niech pani pokazuje. Co jest nam potrzebne do takiego wina z ryżu? To jest przede wszystkim ryż. dwa kilogramy ryżu, rodzynki i dużo cukru. Już wiecie, dlaczego moja babcia tak lubi ten cukier. Właśnie po to chyba lubi robić wino. Jeszcze chciałem powiedzieć, że to nie jest mój przepis. Ten przepis dostałem na Facebooku od pana Januarego. Dziękuję bardzo. Zyskał on największą ilość głosów, tak więc musi ten przepis być dobry. Tak więc sprawdźmy, co nam z tego wyjdzie. Dobrze, co my tutaj mamy? Mamy tutaj baniak na samym początku. Ja już sobie tą wodę przegotowałem dawno, ostudziłem, a później wlałem ją do tego bana, baniaka. I czekajcie, może wam pokażę, ile tutaj jest. To jest jakieś trzynaście litrów. Kolejne trzy litry wody gotują się tam za mną, bo będziemy wrzucać tam cukier i rozpuszczać w tamtej wodzie. A jeśli chodzi o kasę, to taki cały baniak plastikowy, bo w Anglii robi się tylko w plastikowych baniakach, z dwoma rurkami fermentacyjnymi, z dwoma korkami i do tego jeszcze dwie paczki drożdży, jedna paczka pożywki i jeszcze taka rurka do ściągania tego wina. To jest koszt około dziesięciu funtów, mniej niż dziesięć funtów, dziewięć z hakiem. Tak więc już mówię dziesięć, żeby zaokrąglić. A wszystkie produkty, które tutaj kupiłem, czyli dwa kilo ryżu, pięć kilo cukru i rodzynki, to jest koszt około pięciu funtów. Tak więc całość zamyka się w piętnastu funtach, co nie jest tak źle, nie? Tutaj jest dwadzieścia pięć litrów baniak, tak więc przejdźmy teraz do roboty. Dobra, wsypujemy dwa kilogramy ryżu. Pamiętajcie o tym, że ta woda jest już yy, zimna, przygotowana. O. Teraz dodajemy do tego rodzynki. Tu jest dwieście czterdzieści gram. No jak na razie to to wszystko odstawiamy. I przechodzimy do dalszej części programu, czyli cukier. No i do zagotowanej wody. To jest trzy litry wody. Wrzucamy pięć kilogramów cukru. I musimy sobie to rozpuścić. Bo cukier zamieni się na alkohol.
Niestety całe pięć kilogramów cukru nie zmieściło mi się do tego garczka, dlatego też rozlałem sobie to do drugiego i muszę sobie to rozpuścić. Tak więc mieszamy. Dobrze, nasz cukier się już rozpuścił. Ja tutaj mam letnią wodę. I dodam do niej trochę tej wody z cukrem, bo tutaj będę wrzucał drożdże. No. To musi być letnia woda. Nie może być za gorąca, bo zabijemy drożdże. O. Ja dodaję dziesięć gram drożdży. Są drożdże uniwersalne do, do win. No i jeszcze pożywkę dla drożdży. Tutaj potrzebuję dodać trzy łyżeczki. I mieszamy wszystko razem. Musimy dobrze wymieszać, niech te drożdże się ze sobą zaprzyjaźnią. Mhm. Dobrze, teraz przyszedł czas, żeby wlać wodę z cukrem do baniaka. O. Uwaga, bo cukier to jest najważniejsza rzecz. Teraz wszystko to ładnie sobie mieszamy. Kurde, będę się lepić cały, no ale czego się nie robi dla własnego alkoholu. <laughs> No i dodajemy drożdży. Możemy to przepłukać też. Dobra. No i teraz musimy to wszystko ładnie uszczelnić i zamknąć. Ja tutaj mam taką uszczelkę. Tak, wkładam, hop, hop, hop. Mhm. Zakręcamy baniak. Tak. Następnie korek wbijamy i musimy wkręcić tą rurkę. Ja mam plastikową. Kurde, to jest najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek człowiek wymyślił, plastikową rurkę. Bo dzięki temu, bo dzięki temu ona nam się nigdy nie złamie. Znaczy nie aż tak łatwo się złamie, nie?
Nie stłucze.
Nie stłucze nam się. Kurde, nie ma nic gorszego niż stłuczenie się rurki. Dobra, no i teraz musimy zalać to wodą. No i co? I czekamy, aż <laughs> zacznie nam tu bulgotać. Dobrze, tak przygotowane wino odkładamy w ciepłe miejsce na piętnaście dni, a potem zobaczymy, co dalej. Tylko poczekamy, aż niech nam zacznie to bulgotać. Fajnie by... Jak widzicie, moje wino już bulga sobie. Jest dwadzieścia cztery godziny po nastawieniu i takie wino zostawiamy w ten oto właśnie sposób na ile? Na piętnaście dni. A potem odcedzimy ten cały ryż, wszystkie rodzynki i będziemy jeszcze ponownie fermentować. Tak więc zapraszam na część drugą.